Także halo, halo, witam wszystkich bardzo serdecznie, ja jestem Beton, no to jest kolejny odcinek z Dead Island dwójeczki. W dzisiejszym odcinku e, zrobimy zmartwychwstanie Rexa. W, w ogóle w ostatnim odcinku się nie przywitałem, no ale już chuj. Chuj w dupę widzom, których nie mam.
Way over.
Ameryka!
Ten bezpiecznik jest na zewnątrz czy w środku? Dostań się do domu w Hakura. No.
Ameryka, szmato!
O Jezu, krzykacz jebany.
Tak, kurwa.
Odsuń się!
Come on, let's go!
O, wybuchnie chyba budowlaniec.
O, Dave!
A.
A tam łamacz jak za drzwiami stoi i patrz to.
I'll just let myself in.
Czekaj, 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 tu, tu jest tyle.
Rzeczy do pozbierania.
No widzę, widzę, widzę.
Ej, co, masz furię gotową, czy nie?
No. No co?
To otwieramy te drzwi i napierdalamy go furią?
Możemy.
Ja jeszcze go słabię. A, no, no.
Grab the Gods of Whiskey master tapes.
O, shit, a się zbugował u mnie.
Get out.
O, zabiliśmy go akurat. Ja włączyłem nagrywanie? Włączyłem.
O, przerośnięta kość odzyskana jedna. Paruk też jakiś.
That's it.
A miał na imię Warum?
Paruk. No, weźcie.
O.
Tutaj dom Paruk.
Safe tu jest z gotówką. A ty i tak jesteś bogaty, kurwa, to ci niepotrzebne, kurwa, nie wiadomo z jakiej racji.
Chcę sprawdzić, jak ja sprzedaję coś w handlarzy, to a gdzie ten save?
No tutaj, może się coś zbagowało dlatego, nie wiem.
Na pewno się zbagowało, kurwa. Że miałem tam ile? czterysta koła, a potem nagle patrzę dwa miliony.
Classic police decor.
A, a jest jakiś ten? Osiągnięcie za miliony, czy nie?
A nie?
Łe. Jak chcę zdobywać miliony.
One of Ricky's tapes. I wonder what it's worth.
Podniosłem jakąś taśmę chyba.
Tak. No piętrze może? Jak ten prąd wyłączyć tam gdzieś?
Kurwa, ty jebany imbecylu. Nie aktywuj.
Gods and whiskey. Ooh, axe me nicely. I love that.
Aha, to był wyłączony i trzeba było go włączyć i wyłączyć, żeby przestało napierdalać, tak?
O kurwa, ile zombiaków tu jest na górze!
Tak?
Zobacz.
Kurwa. A. Dobry.
Z akumulatora, kurwa!
Osieka nic za...
Plecy, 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 plecy.
No i fajnie.
A to jeszcze coś trzeba zebrać.
Ty trzeba zebrać, nie?
Mhm. Będzie może być trzecia.
Ej, jak to może być kurwa aż taki głupi?
Co?
Wyraźnie w questie napisane kurwa progres na trzy, kurwa.
No dobrze, dobrze, ja nic nie mówię, bo ja zabrałem dwie.
Wiesz?
Tak? No.
Katana. Mm.
Na górze.
Tu, o, tu jest skrzynka, czerwona skrzynka. Wiesz? Wiesz. A, jest jakiś niebieski.
Z akumulatora go!
Granat!
Też niebieski gówno, pałkę jakąś. No gdzie teraz? Kurwa, no nie wiem.
Tu trzeba szukać. Jej!
A tu jest tej przecież.
Got 'em all. Hopefully this'll distract Ricky from wandering outside.
Ślepoku.
Nie wiem, czy w ogóle szukamy. Pierwszy raz to widzę już.
Zanieść, no, trzeba, trzeba zanieść, nie? To lecimy na Szczecin. Nie ma co się pierdolić z tym zadaniem.
Ale czemu to był ten prąd, kurwa? Drzwi nawet nie można otworzyć?
Hmm, którędy? Tamtędy. Ale muzyka leci. No i się skończyło.
O kurwa. Co? Co? Połamany pan masz.
No wyłączy mi się ta muzyka zjebana.
Ej, tu jest bezpiecznik, ej, gościu.
A właśnie, ten bezpiecznik zapomnieliśmy.
Nie wiem właśnie. Matsu.
No bo mnie pokurwi z tą muzyką, nie? Się nie chce wyłączyć.
Metalowy kij. Kolejny metalowy kij. O fuck.
Maczeta!
Czemu?
Czemu wysadziłeś coś?
Właśnie nie wysadziłem, kurwa, coś się podpaliło nagle.
Wróć się tej
Dobra.
A, musimy iść naokoło, bo tam iść. Tamten.
Czy ta maczeta jest dobra? Raczej wątpię.
Zobacz to.
siedemset dwa damage'a niby ma.
O! O!
siedemset dwa to dużo. Ale mam tasak, który ma osiemset jeden, nie?
Kurwa, co?
Ty kurwa gnojku jebany. A mu łebek rozgniotłem. To gówno się pozbędę, bo niepotrzebne mi to. Tutaj jest różowe, to będzie droższe.
A, tu jest szafka. Tak, nóż.
A tu jest handlarz, nie? To sprzedajmy mu
Tak.
Jess has been hitting the books hard at the
gówna, które mamy, Marcinek.
Weź to, weź to, weź to.
trying to find ways to make herself useful. She's a good kid.
dziewięćset czterdzieści trzy damage'a ma Oscard.
Co takiego?
No to jest taki kill off.
A, ten to jest bardzo ręczny.
No ja go sprzedam, niepotrzebne mi to gówno.
Ja może sobie ten metalowy kij ulepszę, kur? osiemset? Ulepszony?
A czemu ja mam myśliwskie e, bronie takie spierdolone, niebieskie znajduję same, a idź w chuj. Jeśli można zdenerwować tylko.
I don't know how half the stuff we got here, uh, well, got here, <laughs> but, uh, well, I checked it over and it's good for trading.
Um. Dobra, to so, teraz gdzie jest warsztat? Jest tu warsztat? Jest.
Nie wiem.
W garażu jest.
Grabie! What?
Co grabiesz?
Hmm?
Co grabiesz?
Nie no, grabie po prostu. Po prostu.
A, grabię.
A właśnie, bo z tego kija też ulepszyć.
No to maczetę muszę ulepszyć. F dwa. Masakrator oczywiście. Zwiększa obrażenia. Zwiększa trwałość i siłę. Teraz ta maczeta ma tylko osiemset trzy damage'a. Czemu ja te pistolety myśliwskie to cały czas niebieskie znajduję? No kurwa. Chodź Marcinek, oddamy questa.
Sadzić drugi, no.
Hello, Ricky. You remember me?
Oh, hey. I don't remember calling a... Do we have an interview scheduled?
Uh, no. No, we don't. I got your master tapes from your dead producer's house.
Farouk's? Oh, man. Dave's gonna be, like, heartbroken.
Well, he's dead too.
Oh, sad note, man. Like, ballad.
A, to te pedały!
No, no, no.
There was this one track we laid down and... Hey, wait. D- did you say master tapes? I was just thinking about getting those back.
Wow.
This is fucking awesome, man. I'm gonna listen to them right away. I, oh, there's some gems on here, you know? Some real gems. I, uh, I think. Hey, thanks. You're like a guardian angel of rock.
More like the patron saint of idiots. Just, uh, stay indoors, Ricky, okay?
On his list, you'll find a word.
Tutaj można następnego questa wziąć?
Oh, hey!
O, chyba.
You got me the tapes, didn't you?
Before you ask, I don't have pizza.
Hey, thanks to you, I'm on my way back up, man. Those samples and old ideas are gonna be part of a new album, man. Big themes, big riffs, sex, death, undeath, badass lyrics.
Well, I'm a little out of practice with lyrics, I'm not gonna lie.
Doesn't sound so bad.
Screaming fans, screaming guitars. Oh, hey, I gotta go to my place and get Chopper. The apocalypse needs a soundtrack, man, and Ricky Rex is gonna ride with the Horseman.
Whoa, whoa, whoa. Trust me. These zombies get hold of you, and you'll be hitting notes you never knew existed. Look, I'll go get Chopper, okay?
Oh, yeah? Oh, killer. 'Cause I got this song brewing, and I gotta keep hold of it. Oh, you need to find Misha. Chopper's locked away upstairs at my place. You gotta be careful. 'Cause, 'cause this one time when we didn't lock up, when the party finished, the whole upstairs was, like, empty. Totally cleaned out. So, yeah, Misha, she had the key.
Misha, got it.
You best go round the back through the kitchen. Oh, and if the band are there and, you know, milking their encore, could you send them up to the big gig in the sky?
Sure, whatever the opposite of giving them peace is. I'll do that.
Dośledzimy. Dobra, to w następnym odcinku na razie... Nie, czekaj. To jest tu?
Oh, it's no use. Without my chopper, I'm just a tape without
No to w następnym odcinku na razie, cześć, pompa z Bogiem.